Cześć wszystkim! Lecimy dalej z fabułą główną, wracamy do questa Nieproszeni Goście. Musimy iść do Andajów. Jak pamiętamy, są oni w ruinach w lesie zbójniców, w zbójeckim lesie. Jak zwał, tak zwał. Biegniemy, biegniemy. A, przebiegłem przez ognisko. Znowu czat. Co prawda pytanie, czy trzeba zabić wszystkie grupy na Iwrze. No nieistotne, Gajdaj. Sekmal, Moti i cała reszta to oszuści. Kasteczuz, ufając im popełniacie błąd. Kim jesteś? Nazywam się Gajdaj. Przybyłem tutaj tropem Andajów. Reprezentuję lożę, której szajka Sekmala wykradła coś bardzo cennego i niebezpiecznego. Czemu mam ci ufać? Może to wy próbujecie coś im ukraść? Andajów spotka los, na jaki zasłużyli, wykradając własność loży. Ale wam nie musi się nic stać. Nie kontaktuję się z tobą, żeby o coś prosić, ale żeby ostrzec. Grozisz, straszysz, a ja nawet nie wiem, czym konkretnie zajmuje się ta loża i czego szukasz. Loża zajmuje się wieloma rzeczami, ale za wszystkie łączy jedno – troska o świat. Ja odpowiadam za pilnowanie ogrodu loży. Pilnując ogrodu dbasz o świat? Prosiłem, żebyś wyrażał się jasno. Nie ma trudniejszej rzeczy niż pilnowanie najbardziej niebezpiecznych stworzeń, jakie kiedykolwiek zamieszkiwały ludzkie krainy. To z tego ogrodu Andajowie coś wam ukradli? Tak, dla dobra wszystkich musimy to odzyskać i ukarać zuchwalców. Wiesz, różne rzeczy łatwo się mówi, ale to jest słowo przeciw słowu. Nie wierzę ci. My dla dobra wszystkich musimy pokonać Utor. Nie zatrzymają się na terenie i dotrą aż do twojego ogródka. Pomyśl, co się wtedy stanie. To jest argument godzien rozważenia. Przekażę go arcymagowi. Jeszcze się zobaczymy. Do zobaczenia. Dobrze cię widzieć, Kasteczuz. Zachłanne bachedo loży urozmaiciły nam wieczór. Członki. Loża to nasza konkurencja. Znalazła nas tu i chce plany pokrzyżować. Sami handlują potężną bronią, ale nie mają wielu klientów. Ostrzegali mnie przed wami. To ich sposoby, dziel i rządź. Nie zna granic ich podłość. Nasze duchy pełne obrzydzenia na samą myśl o nich. Nie cofnie się loża przed niczym, żeby wejść na nasze miejsce. Ale dość o niej. Nasza umowa. Możemy dalej ruszać z interesami? Możemy.
Jest zgoda na naszą cenę? 120 milionów żelaza, słońca, znaczy złota. Jest dobrze? Jest, Sekmal. Zatem do dzieła. Potrzebujemy zbudować urządzenie, co ściągnie nasz ładunek. Nie jest prosto je zrobić, dlatego musicie nam pomóc. Sekmal, ty żartujesz, prawda? Nie macie tutaj broni, którą handlujecie? Nie śmiałbym, Kasteczuz. Duchy by mi spać nie dały, gdybym z klienta żartował. Towar przesyłamy dopiero, kiedy wiemy, z kim rozmawiamy i czy jest złoto. Tak cennych przedmiotów nie wozimy ze sobą. No dobrze, to co teraz? Musimy ożywić bożek Walduza. Ściągnie on do nas waszą broń. Z daleka, z naszych andajskich magazynów. Żeby nasz bożek ożył, przyniesiecie nam... Sekmal, sami sobie przyniesienie. Wykładamy grube miliony i mamy jeszcze skakać na posyłki? Kasteczuz, bez bożka nie ma broni, przecież jest wam potrzebna. Zgadza się, jest. Dlatego jeśli nie macie, poszukamy gdzie indziej. Spokojnie, Kasteczuz, spokojnie, moje duchy zaniepokoiłeś. Porozmawiajmy. 110 milionów za wszystko, wtedy wy nam pomagacie zbudować bożka i będziecie mieli broń. Zgoda? Zgoda. Wspaniale, zaczynamy się dogadywać. Potrzebujemy serc czempionów. Dopiero ich moc może ożywić bożka Walduza. Czempionów? Potężni przedstawiciele swojego rodzaju. Występują rzadko, jednak warto na nie polować. Jakieś konkretne te czempiony? Tak, duchy wyczuwają pająka Matacza w ruinach na powierzchni, goblina Lejka na polach goblinów, ryboczłeka Eukerię na plaży przed ścieżką obłąkanych i Zeda Szaleńca na łąkach obok wioski rybackiej. Tam szukaj. Starczy jedno serce czempiona. Dasz radę? Dam. Bardzo dobrze. Nie zawsze są czempiony w tych miejscach, więc szukanie może trochę zająć. Idź już. To do zobaczenia. Na szczęście matacz się respi dość często, więc miejmy nadzieję, że jest. A jak nie, to może na niego chwilę zaczekamy. Nie trzeba czekać, jest. Dobra, najpierw zabijamy słabych. Nie tego. Tamten już dawno nie żył. Dobra, ten już na pewno nie żyje. No. Piesek zaatakował dobrego.
Z matacza spada jad matacza, dzięki któremu możemy produkować miksturki w szpitalu u Lili, więc zawsze będzie z tego jakiś dodatkowy pożytek. No i proszę, jad matacza i serce czempiona. Podleczmy się, bo już widzę, że wszystko chce nas zabić. Dobra, i idziemy na górę. Wracamy do Andajów. Mam serce czempiona. Doskonale, Kasteczuz. My zbudowaliśmy bożka, ty przynosisz mu życie. Ale żebyśmy mogli go użyć, potrzebujemy jeszcze czegoś. Słucham. Świętego spokoju, Kasteczuz. Przez Bajado Loży jest niespokojnie. Nic nie zdziałamy, dopóki kręcą się po okolicy. Musicie ich przepędzić. Wiesz, że to znowu będzie kosztowało? Wiem, wiem, zejdziemy z ceny. Kolejne 10 milionów złota. Dobrze, Kasteczuz, tylko przegońcie tę zarazę. Nic nie można zrobić, duchy milczą. Nie ma bożka, nie ma broni, nie ma wolnego terenu. Umowa stoi. Musimy znaleźć czarodziejów loży, co chyba nie będzie zbyt trudne. Kasteczuz? Co oni tu? Witaj, Terenijczyku. Arcymag loży przychylił się do waszych argumentów. To znaczy, zostawicie nas w spokoju? W drodze wyjątku pozwolimy wam działać. Utor stanowi poważne zagrożenie. Andajów i tak ukażemy w odpowiednim czasie. Doceniam i dziękuję. To decyzja arcymaga. Niezależnie od tego uważajcie na Andajów. Podkreślam, nie można im ufać. Powiedzieli, żebym pozbył się was z okolicy. W takim wypadku weź te glify i zniszcz nasz teleport w chacie na zgorzelisku. To powinno uśpić ich czujność. O nas się nie martw. Dostaniemy się tutaj inną drogą. Glify służą do dezaktywowania bariery chroniącej teleport. To nic trudnego, będziesz musiał je tylko dopasować kolorami. Poradzę sobie, bywajcie. No to idziemy szukać teleportu. W chacie na zgorzelisku. Ups. No tak to jest, jak się biega na ślepo. Przyzwyczajony do grania troszkę innym levelem.
200, 330 i 370. Tak jest, piesek, dawaj, dawaj. No to jest tu. Kurcze pieczone. To jeszcze raz. Starczy bany? Chyba starczy. Zresztą jak nie starczy, to piesio ich zje. No i po pająkach. Dobra, trochę się podleczmy, bo znowu nas coś zeżre. Uwiedźmy Hobel. <clears throat> Możemy kupić nowego peta na 22 level nietoperza. No niestety do 22 levelu jeszcze mi trochę brakuje. Dobra, jesteśmy wyleczeni. A, czyli to jest na Podzamczu. Chyba nie chcę walczyć ze szkieletami jeszcze. Tablica z czerwoną energią. Beta, niebieski alfa i żółty omega. Czyli niebieski, czerwony, żółty. Beta.
Omega, Alfa. Kasteczuz, już po wszystkim? Kadej, co ty tutaj robisz? Pomyślałem, że może ci się przydać pomoc przy barierze. Z tymi magicznymi ustrojstwami zawsze są jakieś kłopoty, ale widzę, że sobie poradziłeś. To miło, że się tak o mnie martwisz. Na igraszki ci się zebrało? Powiedz lepiej, co teraz. Wracam do Andajów. Trzeba z nimi obgadać dostawę tej naszej broni. To idź i obgadaj. Zobaczymy się później. Przy okazji, masz tu całkiem dobry hełm i trochę złota. Weinhorn kazał ci przekazać. To znaleźne z jakichś innych operacji. Dzięki, do zobaczenia. No i to już koniec tej misji. Następna misja jak kamień w wodę. O, mamy jeszcze znajdźkę. Zbieramy. I to wszystko. Dzięki za uwagę. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie coś po sobie. Cześć!